W dzisiejszej recenzji chciałbym Wam zaprezentować drukarkę mobilną Canon Selphy Q X dwadzieścia, dzięki której wydrukujecie zdjęcia z Waszych smartfonów. Zapraszam do recenzji. Canon Q X dwadzieścia to kieszonkowa drukarka mobilna, opierająca swój wydruk na technice termosublimacyjnej. Cztery barwniki kolorystyczne, takie jak cyjan, magenta, żółty i czarny, są przenoszone na papier za pomocą folii z tuszem. Urządzenie to jest bardzo wszechstronne, wygodne w obsłudze i umożliwia wydruk wysokiej jakości fotografii. Pod względem budowy drukarka Canon Q X dwadzieścia prezentuje się poprawnie. Została wykonana z tworzywa sztucznego, a jej powierzchnia jest matowa, przez co dobrze się ją trzyma w dłoni. Konstrukcyjnie mamy do czynienia z prostokątną bryłą o wymiarach sto dwa na sto czterdzieści sześć na trzydzieści trzy milimetry i o wadze czterystu pięćdziesięciu pięciu gramów. W górnej części urządzenia znajdziemy włącznik zasilania wraz z dwoma diodami odpowiedzialnymi za jej status. Na froncie natomiast znajduje się wgłębienie, przez które wysuwać się będą gotowe wydruki. Tuż obok znajduje się szuflada na kasetkę z tuszem. Tutaj też znajduje się port U S B C do zasilania i podładowania wewnętrznego ogniwa, a także specjalny suwak umożliwiający otwarcie tacki na spodzie urządzenia. Tam znajdują się wysuwane prowadnice umożliwiające zastosowanie dwóch rodzajów papieru w rozmiarze pięćdziesiąt cztery na osiemdziesiąt sześć milimetrów oraz siedemdziesiąt dwa na osiemdziesiąt pięć milimetrów. Przygotowanie drukarki do wydruku i obsługa urządzenia są banalnie proste. Przede wszystkim należy ją naładować, wyposażyć w dedykowany papier i włożyć toner z kompatybilnym tuszem. Następnym krokiem będzie instalacja dedykowanej aplikacji w smartfonie. Selphy Photo Layout umożliwia nam łatwe sparowanie z drukarką za pomocą protokołu łączności bezprzewodowej Wi-Fi. W aplikacji otrzymujemy możliwość sprawdzenia parametrów drukarki, takich jak stan naładowania akumulatora, zastosowane hasło czy numer oprogramowania. Program ten umożliwia nam wydruk fotografii lub kolaży graficznych znajdujących się we wbudowanej pamięci telefonu. Po wyborze zdjęć, określeniu opcjonalnego napisu czy rodzaju ramki, naszym oczom ukaże się podgląd wydruku. W tym miejscu możemy przeprowadzić drobną edycję, wpływając na przekształcenie, regulację kolorów zdjęcia lub wybór odpowiedniego filtru. Po tej czynności pozostaje nam tylko wydruk.
Proces wydruku fotografii odbywa się w następujący sposób. Zdjęcie jest przesyłane do urządzenia, co zwykle trwa od pięciu do ośmiu sekund, niezależnie od ilości kolorów na fotografii. Następnie drukarka przetwarza materiał i rozpoczyna drukowanie. Podzielone jest na cztery cykle, w których warstwa po warstwie nakładane są podstawowe kolory tuszy. Po zastosowaniu ostatniego z nich zdjęcie jest gotowe. Dedykowany drukarce papier posiada warstwę samoprzylepną, dzięki czemu zdjęcia te możemy z łatwością przyklejać bezpośrednio do albumów. Jakość wydruków oferowanych przez drukarkę Canon Q X dwadzieścia jest bardzo dobra, znacząco wyróżniająca się od fotografii w stylu Instax aparatów natychmiastowych. Względem oryginałów wykonywanych smartfonem nieco brakuje im głębi kolorystycznej i kontrastu, ale i to można w pewien sposób skorygować w oprogramowaniu. Producent deklaruje, że dzięki zastosowanej warstwie ochronnej odbitki mogą przetrwać nawet sto lat. Ciekawa teza. Być może uda mi się ją sprawdzić. Lub moim dzieciom. Czas pracy na jednym ładowaniu wystarczy na około dwudziestu ośmiu arkuszy papieru. Oczywiście, wynik ten jest zależny w dużej mierze od ilości wydruków ciągłych i temperatury otoczenia. Czas potrzebny na pełne podładowanie drukarki to około siedemdziesiąt pięć minut. Pozostając przy kwestiach technicznych, należy nadmienić, iż pojemność podajnika papieru mieści tylko dziesięć sztuk. Urządzenie to zostało wycenione na około pięćset złotych, co jest ceną akceptowalną, ale patrząc na kompatybilne materiały eksploatacyjne, przy generowanej dużej ilości zdjęć może się to okazać drogim hobby. Urządzenie to jest bardzo łatwe w użytkowaniu, wykonuje bardzo dobrej jakości odbitki, cechujące się bardzo dobrą jakością i odwzorowaniem kolorów, chociaż i tutaj zdarzają się czasami problematyczne zdjęcia, które należy odpowiednio podregulować w dedykowanej aplikacji. Ostatecznie brakuje mi tutaj troszeczkę wydajniejszego akumulatora, większej szufladki na papier oraz lepszego odwzorowania kolorów, dzięki któremu tą drukareczkę można by nazwać drukarką fotograficzną. Jeszcze raz dziękuję, że wytrwaliście do końca tego materiału i zapraszam do komentowania. Pamiętajcie, łapki w górę, komentarze oraz subskrypcje pozwalają mi rozwijać ten kanał. Do zobaczenia. Cześć!